Drużyna SMS Siarka Tarnobrzeg podejmie gości z Transdźwigu Stale. Dotychczas oba zespoły zgromadziły po 20 po z numerem 43 Tomasz Trwalak, numer 21 Wojciech Bieniak, numer 11 kapitan drużyny Przemysław Stąporski, numer 14 Jakub Rzepiela, numer 17 Paweł Dziuba, numer 20 Paweł. Trenerem drużyny jest pan Adam Marzysz, kierownikiem pan Jacek Gortych, masażystą pan Kamil Majka i fizjoterapeutą pan Wojciech.
Dopłynąłem do tej liny, a tam przy tej linie już Wacek Kaloszka stał. Dopłynęli z Wisły, policyjną motorówkę. I oni mnie wzięli do Baranowa, płynęli kurwa na Jeszcze gorzej, kurwa, taki kumpel. Nie czerwony.
Do 15. minuta meczu i prowadzenie drużyny Transdźwigu Stale 1-0, zdobywcą bramki z numerem 14 Jakub Rzepiela.
Wypierdala się kurczę.
No i ten stadion też mi się tego nie. Trybuna mają tylko taką jedną, nie?
Kurwa, no podaj, ale...
Już mu daj. Po co to podnosi? No sam jesteś to. No mówię sobie, no skąd? No.
Jest bramka wyrównująca, 56. minuta spotkania, a jej zdobywcą Dominik Tomaszewski.
No, brawo!
Szybka odpowiedź drużyny gości. Zdobywcą bramki na 2-1 Mirosław Kabata.
Jak to kurwa? No co ty, chłopie? Kurwa,
Żółtą kartką w drużynie Siarki Tarnobrzeg ukarany numer 88 Kacper Zbrodowski.
Sędzia! Ogląda Jagielską!
Niższych klas.
I daj mu teraz.
Bramka.
Nie kombinuj, tylko strzel na bramkę. Idź do linii.
Żółta kartka.
Co on robi?
Ej!
Druga żółta kartka powinna być. Dlaczego się nie przewrócił? Rzuć się za obrońców, a nie się.
Ej, jak ten wejdzie, panie sędzio! Ten gruby to za dwóch!
To ostatni gwizdek pana.
Z meczu jestem zadowolony, bo taktycznie rozegraliśmy to bardzo dobrze, a jeszcze 3 punkty dla nas. Mogę zatytułować tylko to, Siarkowcy wrócili na swój teren i wygrali mecz. Bo jak sami widzicie, w szeregach mojej drużyny byli dawni zawodnicy Siarki i wystawiłem im tutaj ich od razu od pierwszych minut, zmieniałem, żeby oni grali. Może szkoda mi tutaj jeszcze Machały, żeby nie wszedł, ale trudno, nie wszystkich się zmieni. I mówię, oni nie trzeba ich było motywować, ja im tylko przed meczem powiedziałem, wracacie na swój teren i ten mecz mamy wygrać. I wygrali. No. Wracamy do Stalów zadowoleni. Tu trzeba powiedzieć, że dwie drużyny się spotkały. Siarka, gdzie wybiegana, bardzo dużo biegająca, grała w piłkę. My nie mogliśmy się otworzyć i poby nas strzelili jedną, drugą bramkę. Musieliśmy grać dobrze taktycznie. My przewyższaliśmy, tak jak było wiadomo, piłkarsko. Graliśmy tą piłką, mniej holowaliśmy piłkę no i wyszło, mówię, to dwa zespoły. Siarka rozegrała też bardzo dobry zespół, te młodzi chłopcy potrafią grać piłkę, ale niestety doświadczenie, doświadczenie, jeszcze raz doświadczenie pokazało, że im są starsi, to tak jak wino, coraz lepsi. Ja myślę, tu nie patrząc, czy my gramy z drugą Siarką, czy z pierwszą, my podchodzimy to profesjonalnie do tego i wygrywamy. I tu cieszy, że mogliśmy, i tu trzeba podziękować Prezesowi Dziedzicowi, mojemu prezesowi, że wszystko robili, żeby kibice zobaczyli dobry mecz na stadionie Siarki i musieliśmy to wszystko robić, żeby ten mecz piłkarsko podobał się wszystkim kibicom. I myślę, że kibice wyszli z tego spotkania zadowoleni.
No na pewno zdecydowanie zespół ze Stalów to jest bardziej doświadczona drużyna. Chłopcy gdzieś tam grali po ligach. Wiadomo, że już może najlepsze lata mają za sobą, ale jednak to doświadczenie, umiejętności piłkarskie i to cwaniactwo, no to tymi elementami można powiedzieć, że troszkę górowali, chociaż w przebiegu meczu na pewno w drugiej połowie no to młodzi chłopcy pokazali, że potrafią grać w piłkę. Uważam, że druga połowa to była naprawdę nasza przewaga, powinniśmy to wykorzystać. Niestety nie udało się, no może z naszej strony właśnie brakło tego cwaniactwa i niestety przegraliśmy ten mecz. No szkoda, bo fajnie, cieszy to, że młodzi chłopcy, praktycznie sami młodzi grali. Wiadomo, że pierwsza gra jutro mecz, to nie miałem możliwości skorzystania z bardziej doświadczonych zawodników, żeby pomogli. Natomiast uważam ogólnie, patrząc z perspektywy całego meczu, uważam, że dobry mecz, dobrze młodzi zawodnicy zagrali i mógł się mecz podobać. No Stale to, tak jak mówiłem, doświadczony zespół, który ostatnio wygrał z drugą Stalową Wolą, a tam było paru zawodników z pierwszego zespołu. Naprawdę patrząc na skład, to Stalówka dosyć mocno przyjechała do Stalów. Stale sobie poradziły. Także uważam, że to naprawdę mocny zespół i na pewno dzisiaj wstydu młodzież nie przyniosła. No bardzo fajnie, że udało się tutaj załatwić, że graliśmy na głównej płycie dzięki prezesowi Mosirowi, że wydali na to zgodę. No dla takich chłopców to jest na pewno frajda i duża, duża sprawa zagrać na głównej płycie, bo niektórzy grali pierwszy raz i na pewno bardzo pozytywnie odbierają to, że mogli grać. Naprawdę nakręcili się tym, że właśnie grają tutaj na głównej płycie i to było widać, że im zależało, żeby wygrać ten mecz. No ale no niestety nie udało się, szkoda.